Do trzydziestego września zwiedzający Sandomierz na dziedzińcu dolnym Zamku Królewskiego będą mogli zapoznać się z wyjątkową wystawą Piękne małpy Europy – Przestroga artysty. Ekspozycja czterdziestu siedmiu małpich rzeźb z brązu opatrzonych flagami poszczególnych państw. Według pomysłodawcy i projektanta Adama Spały nawiązuje do trwającej integracji krajów europejskich. W miniony piątek z udziałem zaproszonych gości odbyło się uroczyste otwarcie wystawy. Oficjalnego otwarcia poprzez przecięcie wstęgi dokonali dyrektor Muzeum Okręgowego w Sandomierzu Dominik Płaza oraz Adam Spała, właściciel fabryki porcelany A S Ćmielów. To moja przestroga dla ludzkości. Marzy mi się świat bardziej otwarty, tolerancyjny, wspólnie rozwiązujący globalne problemy. Tak podczas otwarcia mówił Adam Spała. Wszyscy zwiedzający jeszcze przez kilka miesięcy będą mogli odwiedzić wystawę. Jak powiedział inicjator i projektant kolekcji, wystawa jest wynikiem wieloletnich poszukiwań tematu rzeźbiarsko-malarskiego, który nie dzieliłby, a łączył całą Europę. Piątkowe wydarzenie zakończyło się wspólnym spacerem po dziedzińcu bocznym Zamku Królewskiego oraz wspólną kontemplacją przy każdej z prezentowanych rzeźb.